Cześć, witam was na kanale Sieciownik T V. Z tej strony Patrycja i witam was w kolejnym odcinku Crossroads Inn.
Adrian. Dziękujemy wam za subskrypcję, lajki i zapraszamy do miłego seansu. Dzisiaj gra kolejną znowu dla was Patrycja, więc zapraszamy.
Mam nadzieję, że mi się uda.
Tak, dawaj. Patrycja się uczy, ale jest coraz lepiej, więc nie ma co. I kolejna kelnerka nam się upiła, mamy po prostu pijacką ekipę.
Mamy za dobre wino.
Tak, mamy za dobre wino. Już nie rok Berego.
Że oni też podpijają po prostu.
No dobra, panno Patrycjo, masz ekipę, otwieraj, tak.
Otwieramy.
Pod waszą nieobecność wymieniliśmy ten, e, świecę na sprawne. <clears throat> I oprócz tego zamówiliśmy towarów trochę więcej. Więc dużo nie straciliście.
Hmm.
Co ty robisz?
Eee, ja tutaj grzebię trochę w ustawieniach. Korzystam z faktu, że mówisz do widzów.
No dobra, to czekaj, już obsługuj klientów teraz, a nie.
No, w sumie wszystko jest na bieżąco.
Już, idzie dziewczyna sam.
Hmm. Ja nie wiem. Ja się nigdy nie, nie zawiodłam na tej lasce z warkoczykiem. Za to te laski z długimi włosami, takimi bardziej rozwianymi, to po prostu wszystkie jak jeden mąż schlane. Jakby jutra miało nie być.
Jakby jutra miało nie być. To było właśnie tak, to było nocą, kiedy panny się śmiały. Już wiesz, już wiesz na pewno.
Ona się odkaże. O, stop, stop, stop. Gdzie jest osiłek? Gdzie jest osiłek? Gdzie jest osiłek?
Tak.
Dobra. Wykop, bo on idzie do łóżka.
Super. I już wiesz na pewno, nie będzie z tego dzieci, a robaków nie będziesz miała, bo alkoholem opiła się.
Czekaj, niech on szybko dojdzie tam.
Daj.
Dajcie... Czekaj, bo ja chciałam parobka wysłać, żeby ty mi...
Sprzątał?
No.
Bardzo dobrze. Tak ma być.
Bo niech ktoś to usunie.
Dobrze. No, dobrze. Ale nie panikuj. Oddychamy. Zaraziła się. Jest pijana. A nie, ona coś. Myślałem, że jest pijana jeszcze z wszami.
No tak, <laughs> ja też przez moment.
Mogę jedną rzecz zobaczyć?
Tak myślałam.
Tak myślałaś, że zobaczę, tak?
No.
Pyk, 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 pyk.
Czekaj, ona chyba zaraziła się rzeczywiście tymi wszami.
Mm-mm.
Zobacz, Natalia wszy.
Żyję, by służyć.
A dobra, no zaraz zobaczymy, tak?
Ona się odkaże.
Tak? No dobra.
Nie no, pracownicy nie mogą się <laughs> zarazić. E, szukam, bo powinniśmy mieć niedługo nowych pracowników lepszych, a ty nie gryź, tylko zajmij się pracą.
Nie gryzę. No ona może chlać, tak? Bym kolejną chciała wywalić.
No dobrze, na razie nie wywalaj, tylko graj.
Kiepska obsługa.
I tam.
Eee.
Wiesz co, ja idę otworzyć balkon, jest tak gorąco tutaj.
No spoko. Karstwo.
Mam nadzieję, że nie było nic słychać. Oddechu stworów, matołków.
Chłopak nie jest głupi, da sobie radę.
No dobra, no i co tam w ogóle u was ciekawego? Widzę, że Patrycja tu się wdraża jak najbardziej.
Gotowa na wszystko.
Dobrze.
Bo wreszcie wytrzy... Dobra, nie wytrzeźwiała, nie było pytania.
Chłopak nie jest głupi, da sobie radę.
Okej, ale idziemy do przodu, nie martw się.
No. Martin mi wlazłeś, dobra.
Zobacz kucharza naszego.
No tu jest chyba.
Nie.
No.
Parobka, dobra, parobka zobacz.
Coś przypaliłem?
Pochwal parobka.
Nie no, on już jest pochwalony. Niech będzie pochwalony parobek. O, dobra, a ten śpi.
No i spoko.
No to życie. No.
Nie wiem, pogoda jest tak denerwująca.
Zobaczmy czegoś.
Czasami jest zimno, czasami jest gorąco.
Czasami jest usypiająca, czasami nie.
Tak.
E, dobra, kiełbę mamy, cebulę mamy, chleb mamy, wino mamy, piwko mamy.
Wszystko mamy, spokojnie.
Więc no dobra.
Patrycja. Chill out. Powiem jak jeden bohater z anime, stay cool. No widzicie, rozwaliłem Patrycję.
Która to jest Febe?
Gotowa na wszystko.
No to jest Natalia.
Nie.
A Febe jest wkurzona.
No.
Żyję, by służyć.
Dobra, mogę?
Bo jako jedna nie została pochwalona.
Mamy czternaście tysięcy, zbieramy. Słuchajcie, wejdziemy sobie do naszej księgi magii. Ja coś muszę ogarnąć.
Mm.
Co to jest? Odblokowuje zmywanie, to nie.
A to?
Pozwala pozyskiwać mięso ze szczurów.
Chyba, że to był... Nie, to nie był szczur, to był dziobak ostatnio. Naprawdę, to był dziobak, ja wam mówię.
Pepe pan dziobak, czy to ty? Dobra, poczekajcie chwilę, coś jeszcze chciałem zobaczyć. Właśnie, bo my dawno nie oglądaliśmy tego. Mamy coś do odebrania?
Mm, nie, za to ja bym zobaczyła na mapie świata, ile zostało nam dni do spłaty kredytu.
Koło piętnastu podejrzewam.
A weź się upewnij, co?
Ojejciu, panikujesz. Panikujesz. czternaście.
No dobra.
Jak coś, zaciągniemy kredyty w innym banku.
Żeby spłacić kredyt w tym.
Tak. Na tym to polega, Patrycja. I interes to interes.
Biznes jest biznes.
Tylko nie róbcie tego w rzeczywistości.
Ona pół... <laughs> Widziałeś, ona wlazła tu i płonęła dosłownie.
Nie róbcie tego naprawdę, w sensie nie bierzcie kredytu, żeby spłacić inny kredyt.
Tak, i nie płońcie w ognisku.
I nie płońcie w ognisku. Siekiera, motyka, drewno, drewno.
Ty widziałeś, jak on to rąbał.
Dobra, hajsy idą, panie i panowie.
A oni co tu robią?
No nie wiem.
<laughs> Tworzą coś dziwnego.
Tak.
Dobra.
Ten też wniknął w swoje żarcie.
Halo klient, pora na fajeczkę.
Mm.
Pora na fajeczkę, pora na fajeczkę.
Mm.
Ona jest cały czas nawalona jak Bela po prostu.
Kto śpi? Kto śpi? Osiłek śpi. Dobra.
Wiesz, no duży chłop to musi się wyspać.
No tak. Mhm. No dobra. Przyspieszamy trochę czas.
Wiesz co, a zobacz ich stany.
Emocjonalne.
A pochwaliłaś ich?
Pochwaliłam ostatnio.
Gotowa na wszystko.
Zobacz jeszcze.
Życie okazało się nie być jednak takie złe.
O, cztery godziny. Osiłka teraz pochwalę, bo już się w końcu wyspał.
Coś przypaliłem?
Opak.
<laughs> Facet się wyspał, jeszcze został pochwalony.
Niech będzie pochwalony za spanie.
Gotowa na wszystko.
Teraz zgadza się, dobra. Mogę?
No. O, wszawica przyszła.
Ale zobacz, szawica przyszła, ale osiłek nasz jest gotowy. Gdzie jest osiłek?
Ready to fight. Y, tutaj. Tutaj w kuchni.
<laughs> Wywal go zanim przyszedł.
Nie rozśmieszaj mnie.
Tak.
Hmm.
Niech się chłop najpierw umyje. Eee, Suniu. Brudasy śmierdzące. Zakały ludzkości.
No nie.
Nie! O, i facet się zaraził. No.
Zaraz wszystko posprzątam.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Wgryzły mu się w pośladki.
Na koszt firmy.
Te wszy. Robisz wypad, bo wszy. No kurczę! Czemu wszyscy muszą w tym konkretnym momencie się na, na, na tej naszej ławeczce respić? No nie wiem.
To jest, wiesz, taka...
W ogóle nie wiem, ten wniknął w nią. W ogóle... Weź go wywal!
No czekaj, bo ja to robię. A ty mi tutaj...
Jak już mi podebrałeś. Wszawa sprawa.
Ta.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Na koszt firmy.
Walka o...
Coś przypaliłem?
O konstruktywne sytuacje.
Ta walka o byt.
No dobra.
Zobacz, na co się znowu skarżą.
Nie wiem, czekaj, bo ja nie wyrabiam.
Żyję, by służyć.
Ciemiężeni. Na nic, na, na to, że są ciemiężeni się skarżą. <laughs>
No. Nic nowego.
Czekaj, gdzie mi wspólne granie uciekło? Tu jest. No okej, dobra. Przejmuj pałeczkę. Ja idę balkonik zamknąć. Zimno.
Okej. Już ci się zimno zrobiło?
No trochę tak.
A, a. Dzisiaj spokojniej. Ten idzie po zwój, okej.
Ten ma tryb obserwacji. O, podwójny napiwek. Mega. Dobra, moi drodzy, jak się czujecie? No, w sumie, w sumie spoko. Dobra, Martyn, czy ciebie można pochwalić?
Chłopak nie jest głupi, da sobie radę.
Nie, nie mogę cię pochwalić.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Ciebie też nie mogę pochwalić. Czy jest kogoś, czy jest ktoś, kogo można pochwalić? W tym zacnym gronie?
Nie rozśmieszaj mnie.
Zaraz wszystko posprzątam.
Mm. Hmm. Czekajcie, bo coś mi tu nie idzie. <clears throat> No, to nic nowego. A kto śpi? A, dobra. To goście śpią. Myślałam.
No już jestem.
A ja nadal rozkminiam, gdzie jest nasza szacowna
No.
Poziom twojego pracownika
pijaczynka.
A pokaż, daj, ogarnę to.
wzrasta.
Bo jej nie widzę.
No dobrze, może się zwolniła sama.
Gdzie jest Natalia, szalona, nachlana?
Śpi.
Nie, nie śpi, bo tu w łóżkach nikogo nie ma.
Gra mówi inaczej. Gra mówi, że tu śpią.
Aha. No to chyba śpi pod. Albo obok.
No wiesz, no jak się upiła, to może śpi spać pod Patrycję.
No, w sumie tak.
Gotowa na wszystko.
Chłopak nie jest głupi, da sobie radę.
Dobra, pora wezwać krzykacza. Mogę?
No.
Krzykacza, żeby tam nam załatwi jedną sprawę.
Panie.
Spanie, no.
Hm.
Słabo oferujesz krzyka ten rzeczy.
Hmm. No nie, no musisz iść do miasta, więc prawdopodobnie do tego.
Co to za rybka?
Um.
O, mega.
No super. Um. Pamiętałam nazwę tej ryby, ale już teraz nie wiem. Rozdymka jakoś, tak?
Możliwe.
Czy to był szczur?
Patrycja, nie denerwuj się. Nie tupaj nóżką.
Nie, niemożliwe.
Nie tupię.
Nie tupiesz nóżką.
Zaraz wszystko posprzątam.
Nie tuptam nocą.
Nie tuptasz nocą niczym rozdęmka.
Gotowa na wszystko.
Gotowa na wszystko.
Pochwaliła się.
Bo jest gotowa na wszystko. Daj.
Mm.
No, Crossroads to jest taka fajna seria, że można sobie pogadać, trochę poogarniać i jest przyjemne.
Dobra, panowie, ja was bardzo lubię. Ale czemu nikt mi tego wina nie wniósł?
Tylko już tyran przyszedł.
Ja tu chwalę ludzi, tyran przyszedł, Patrycja i... <laughs>
Martyn gładzi kominek.
A pokaż yy, ten.
Hmm?
No ale...
Ale co mam pokazać?
Pokaż, czy przyślisz do spania. Bo stoisz w miejscu i... No.
Nie, nie przyszli.
Patrycja.
Jezu! Człowiek robal.
I, i od razu wyczyść.
Wyrzućcie go stąd. Zasuwać!
<laughs> Kolejny. A nie, on czyści, dobra, spoko.
Jezu, ja nie wiem. To oni mają za modę na wszy ostatnio.
Moda na sukces, sukcesywny sukces. Dobra, damy radę. O, są zadowoleni.
Oprócz Lutza. On jest wiecznie niezadowolony.
Coś tak mało mamy klientów, powiem ci szczerze.
Zwłaszcza na to łóżka.
Poziom twojego pracownika wzrasta.
Nie, na łóżka przychodzą.
Znaczy przychodzą, ale tak mało, jak na krzykacza, którego zatrudniliśmy.
Hmm, spokojnie, damy radę. Teraz będzie piętnaście tysięcy. Jest okej, Patrycja, naprawdę jest solidnie.
Czy to był szczur?
Kolejny wszarz.
Niemożliwe.
Okej, no ty to byś ludzi tylko wywalała. Ty nie gładź się po brzuszku, tylko go wywal. Tego miałeś wywalić ty. <laughs> Daj, zobacz jedzenie, bo wpada na wynos. <laughs>
<laughs>
Martyn, jesteś człowiekiem czynu, naprawdę.
Podziwiam. Dobra, trzeba odwszawić to.
No co gadałaś? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć łóżek zajętych.
No i super. Ja to lubię.
Martyn dał ten... <laughs> Karczma Drive.
<laughs> Nie, to było karczma fru. Albo karczma drive thru. No kurde, i usiadł na tej ławce i teraz on jest zawszony.
Jak mi będziesz zasłaniać, to nic nie zrobię, bo mi zasłoniłaś jego. Nie ma to jak... Patrz, dajesz rękę na monitor i ja nie wiem, co się dzieje, bo mi zasłaniasz cały ekran, no. <laughs>
No, się facet zawiesił. O, umyła go razem z ławką.
No, będzie czysty chłopak. No, widzisz, macie wolne łóżka, to wszystko ładnie działa. Graj sobie spokojnie.
Mówiłam ci, ten trzeci stolik to było bez sensu. Bo cały czas wszarze nam przychodzą.
O Jezu, skup się.
Ci mężeni bez, bez słowa. Mm.
Wszystko jest dobrze.
Nie mamy piwka zaraz.
Dobrze, najpierw zaróbmy trochę kasy.
No okej, no, ale wszyscy będą mówić, że nie ma piwa.
No ale to w niczym nie przeszkadza, Patrycja.
To może wyjmiemy piwo z oferty.
Zaraz, jak się skończy. W ogóle można jedną rzecz zrobić, daj.
Mhm. Jaką?
Podniesiemy ceny, bo trochę już tak karczma nam się rozwinęła. A ceny są...
Hmm. Musimy przestać serwować zupę chlebową. Wiesz.
Czemu?
Bo jest wszędzie syf od niej.
Dobra, przesadzasz. Chodzi o to, że musimy na razie e, podnieść ceny, żeby naprawdę się odbić od dna, jakby to powiedzieć. Spłacić pożyczkę.
Kredyty.
Spłacić pożyczkę, kredyty.
Hmm.
No niestety, o to tu chodzi, no wiecie, no. Gra nie jest łatwa, naprawdę trzeba kombinować jak najlepiej.
Hmm.
Ona znowu jest pijana. A ci, ja ją chwalę, bo i tak, wiesz, i tak ją zwolnimy.
Co? O.
<laughs> Jak myśli, że, wiesz, jesteśmy z niej
Prędzej niż później. Ale ma grzywę? No i utknął. I to... <laughs> Nie ogarnął, co mu się stało. Ale zobacz, umyła go, mówiłem ci. Kolejny.
Super, dobra.
To było szybkie.
O Jezu, mam rękę.
Bożą rękę.
Chłopak nie jest głupi, da sobie radę.
Hej.
Nie ten, nie wrzuciłeś Martyna w ścianę? Nie.
<laughs> Martin, co się stało? Nie, stoję sobie w ścianie. Okej, nie ma problemu. Widzisz, jak on... <laughs>
Nie, nie wiem, my mamy pecha coś do tych kelnerek.
Tak, no ostatnio to...
Mm, kolejną osobę trzeba będzie zaraz wywalić.
O co chodzi? No oni to...
No kolejny wszasz.
O Jezu, Patrycja, ty ostatnio...
No mówię, no dzisiaj to jest seria jakaś.
Ty ostatnio naprawdę nie masz szczęścia w tej grze. Co chwilę...
<laughs> No musiał w niej usiąść. No kolejny, no.
Jezu, dobra, no ale nie krzycz.
Mówiłam, to wina tego trzeciego stołu.
Tak. O! Zawszone łóżko. <laughs>
<laughs> O mój Boże. Dobra, zostaw go już.
Poziom twojego pracownika wzrasta.
Już go nie wywalaj teraz. No i na nim zaróbmy i tak trzeba będzie odkazić łóżko.
Nie, i tak jak wstanie, dostaniemy za niego kasę.
Tak?
No jasne.
Nawet jak go wywalisz? Jezu, co oni tu od Janie Pawlają? Weź tą kobietę w szawicy stąd zabierz.
<laughs> Porozmawiajcie na zewnątrz.
<laughs> Tak, na temat tego, że się nie myjecie.
E, trudne sprawy. Martin, zrób sobie przerwę, bo zgłupiejesz, chłopie, chłopie.
Na koszt firmy.
Tu, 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 tu. Ta, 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 ta się uśmierza.
Nie, już chyba wytrzeźwiała nam.
Kobieta nasza. Nie, nie wytrzeźwiała, ona cały czas jest nietrzeźwa. Zobacz, o, idzie.
<laughs>
<laughs>
Jak się śmiejesz, dziewczyny, no.
No co się śmieje z dziewczyny? Jakbym ja chodziła pijana w pracy, to, to by mnie zwolnili w trymiga.
Yy, pracuję zdalnie obecnie, bądź sobie pijana, tylko wykonuj zadanie. <laughs> Ja gorzej, ja nie mogę być, bo rozmawiam z ludźmi i to by było dziwne takie. O, przepraszam panią. <laughs> Chyba coś nam nie wyszło.
O, oj tam.
Żyję, by służyć.
Hmm.
Raz, dwa, trzy, okej. Czemu ja
Ciężkie jest to życie.
Co mogę dla ciebie zrobić?
cały czas gram?
Bo już mi zabrałeś myszkę.
Już ci oddaję.
Żyję, by służyć.
Nie, no już się nie opłaca na ostatnie dziesięć minut, wiesz?
No, graj.
<laughs>
Nie, po prostu stresuję się, czy... Poczekaj, zagramy na cheatach. Tu, tu, tu.
Nie, nie wziąłeś boskiej łapki? Nie możesz, zobacz.
On jest odporny na Boże... <laughs> Żartuję.
Bożą łapkę.
Na Bożą łapkę. Ej, nie, ale naprawdę gra przegina dzisiaj.
No, wczoraj były...
Ataki szopów.
Nie, to nie były szopy.
Gdzie on cioły?
<clears throat> Wczoraj były ataki dziubaków, teraz ataki wszarzy.
Um.
A ten co robi? <laughs> Ty nie widziałeś tego?
Co? Nie.
Ja może zrobię to jeszcze raz. No, szkoda. Bo nurkował twarzą w tych talerzach i robił tego.
No może pił chłopak sobie, no. Dobra, na razie mamy całodobową obsługę, jakby nie patrzeć, ale trzymają się ludziska, więc jest dobrze.
Słuchaj, a nasz ten?
Kto nasz?
Mm, nasz... Y, jak on tam miał? Ochroniarz y, śpi?
Śpi, tak.
No, dlatego nie wywaliłeś wszarza.
Tak. No wiesz, on też się boi, nie chce, jak on, on też nie chce mieć wszy.
Masakra.
<laughs> Jak on cały czas wywala, co mam powiedzieć.
Dobra. Ale umyli ławkę, więc chyba się nie zarazi nikt. <clears throat> No właśnie, trzeba odwszawić łóżko. O, idzie, więc akurat usuń od razu wszy. Ale zobacz, się wyleczył, wyleczył prawie ze wszy.
Jak zostawił wszystko na łóżku.
Te. Może my powinniśmy ich leczyć.
No nie.
O Jezu! Fu.
A nie, on czyści do... No chyba się pomyliłeś, facet. Nie, nie. Znaczy...
Poszł won.
No nie mogę, dobra. Ja mogę chyba tylko wtedy, kiedy się zamulają.
E.
Mm.
Dobra. Poczekaj, zrobię tylko to i ci oddam władzę nad światem. Sorry, za dużo klikam.
Chcesz ją pochwalić za to, że pije w pracy?
Tak.
I nie możesz.
I nie mogę.
<laughs> Gra ci zabranie.
Gra mówi, to nie jest dobre rozwiązanie, młody padałanie.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Ty naprawdę masz dzisiaj jakąś fazę. Większą ode mnie.
Tak.
Dobra.
To twój żołądek był taki blum?
Tak.
Blum?
Patro, patrol antywszowy.
Mówisz?
Aktywowany.
Weź wykrzyknik, zobacz.
Wykrzyknik. Duże ceny.
A co nas to obchodzi?
No żebyście się nie skichali. Było tanio, to marudziliście, że, że ten, że wam się nie, wystrój nie podoba.
Za tanio.
To co teraz marudzicie, że was nie stać. No, to życie.
Mm.
To może wreszcie wytrzeźwiejesz, kobieto. To już nie wypada, naprawdę.
Szkoda, że pracownicy nie mogą powiedzieć w stylu coś. Ile ty chlejesz w pracy?
Nie wiem, ale mam ochotę jej dać łapkę w dół.
Gotowa na wszystko.
Stój, stój, stój.
Człowiek wsza!
I tu.
Człowiek wsza numer dwa.
Jest to ja myślę, że będzie trzeba zresetować grę niedługo.
No, bez kitu.
Bo gra nas trochę zaczęła niszczyć.
Robić w bambuko. Ale nie ma tego złego, zaraz szesnaście tysięcy.
Żyję, by służyć. Żyję, by służyć.
Dobra, nie dziwię się, że Febe jesteś wkurzona. Już jak musi sprzątać co chwilę po szach.
Tak. Najlepsze, że to jest chyba koleś, który wcześniej się zaraził.
Możliwe.
Jezu! Musiała w to usiąść. Czy ona jest tak głupia?
No wiesz, to nie widać wszy, jakby nie patrzeć.
Jeszcze tego trzeba wywalić.
Nie rozśmieszaj mnie.
My nic nie zarobimy, bo walamy ludzi.
No. To jest, to jest znak trzeciego stołu.
Ty to masz problem z tym stołem cały czas?
Trzy to za dużo. Tak.
No to się... To się uspokój z tym stołem.
Dobra. A czemu osiłek jeszcze jej nie wywalił?
Dobra. Nie wiem, klikałem, ale no nie chcę, bo ona zamówiła jedzenie.
Aj, no tego wywalasz.
Tego.
Nie. Wywaliłeś jego. No patrz, na co klikasz.
<laughs> Sorry.
Ja cię uwielbiam, chłopie, ale patrz, na co klikasz.
<laughs> Na wynos jedziemy.
Jest.
Du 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 McDrive.
<laughs>
Nie no, to nie McDrive, no ale... No dobra, słuchajcie, i tym akcentem jedzenia na żywo będziemy kończyć ten odcinek.
Tak, musimy zresetować grę, bo myślę, że za dużo jest tych wszy.
Tak, my wam bardzo dziękujemy za dzisiejszy dzień.
To jest znak.
Wyczekujcie kolejnych radosnych odcinków z nami w roli głównej.
I ocencie, y, jak myślicie, czy, czy po prostu gra się zawiesiła, czy,
Czy ją zwol...
Gotowa na
czy ona po prostu aż tak pochlała, że trzymają kilka dni z rzędu. <laughs> No i czy te wszy, to nie wiem, wszyscy w mieście zachorowali, czy to jakaś przypadłość y, błędnego kodu, czy coś.
No dobra, zapraszamy do lajkowania, subskrypcji, jeśli tego nie zrobiliście, komentowania i tak dalej. Bardzo wam dziękujemy za dziś i kolejne dni już na zaś. Trzym- trzymajcie się.
Nie, trzymajcie się.
No hejo.